Hejka, dzisiaj wam przeczytam Dzieci z Bullerbyn. Lose, Bosse, Lisa, Ole, Brita i Anna mieszkają w Bullerbyn. To maleńka wioska, ale wcale nie jest tam nudno. Każdy dzień z pozoru zwyczajny staje się świetną przygodą. Można łowić raki, spać w stogu siana, szukać skarbów, założyć spółdzielnię wiśniową oraz przesyłać wiadomości sznurkowaną pocztą. A najważniejsze, że przyjaciele i rodzina zawsze są blisko. Opowieści o dzieciach z Bullerbyn to ukochana lektura z dzieciństwa kilku pokoleń czytelników. Dobra, teraz wam przeczytam jeszcze minutę, wam przeczytam, no minutę wam przeczytam tyle, ile mam tak z jedną, dwie strony Dzieci z Bullerbyn. Przeczytam wam to, co czytam. Nagle jedno z krzeseł zaczęło skakać. Tam i z powrotem. Myślałam, że to ten duch przyszedł, żeby również i u nas w domu poprzestawiać meble. I krzyknęłam, jak mogłam najgłośniej. Wówczas usłyszałam, że Lous i Bosse chichoczą się w swoich łóżkach. Wyobraźcie sobie, że przywiązali sznurki do krzesła. Leżeli w swoim łóżku i tak ciągnęli za sznurki, aż krzesło skakało. Widzicie, jacy oni są? Z początku byłam zła, ale potem nie mogłam powstrzymać się od śmiechu. Gdy mieszkamy w jednym pokoju z braćmi... Koniec, dam wam drugą część.